Cześć, witajcie. Walczymy dzisiaj z czasem. Zapowiadają u mnie burzę, także jest około 9 rano i przyszłam uporządkować tą moją grządkę, która znajduje się z przodu domu, zaraz przy bramce. Miałam tutaj taki drugi plon posadzony i to były dynie, ale nie miałam niestety powodzenia. Tu jest tylko jedna taka mała dynia, która chyba już raczej nie zdąży urosnąć. Zaczęło być zimno w Anglii, zaczęły padać deszcze i myślę, że pozbędę się dzisiaj tego, także przygotuję tą grządkę po prostu do okresu zimowego. Tutaj przede mną jeszcze hałda trawy skoszonej, jak mogliście zauważyć, Howard wczoraj ścinał trawę, także porządkujemy pomalutku wszystko. Wyrwałam już tu słoneczniki, wyrwałam też dynię, która się pięła tutaj, dynię, roślinki dyni, bo nie było akurat dyni. Tym bardziej, że chciałabym tutaj wysadzić sobie szparagi, które rosną mi w doniczce przez cały okres letni i przynieść tutaj jeszcze lubczyk, bo tutaj jest takie lekko zacienione miejsce, troszeczkę słońca jest tak około południa do takiego wczesnego popołudnia i myślę, że temu lubczykowi będzie tutaj dobrze. Także zabieram się do pracy. Najpierw może z tej dyni coś będzie, może jakaś zapiekanka razem z cukinią, którą zerwałam, i pomidorkami. A poza tym, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, ja te resztki tej dyni, która tu została, po prostu zakopię tutaj w tą grządkę, mając jakieś po prostu zielone roślinki, żeby wzbogaciły mi tą ziemię. Sprawdzałam już tutaj wszystko po kolei, naprawdę tutaj nic nie ma, także przykra sprawa, ale no cóż, nie wszystko zawsze się udaje. Kolejne malwy tutaj wysiały się. Spróbuję je uratować, bo jest ich kilka. Tu są szparagi, które wymagają wymagają przesadzenia. Myślę, że w przyszłym roku po prostu wysadzę sobie dynię znacznie wcześniej. Nie będę czekała jako poplon, albo będzie to, znaczy poplon, będzie to kolejny plon, ale chyba we wcześniejszych roślinkach. To słuchajcie, jest moc roślin. Jak widzicie tutaj po prawej stronie jest przewrócony ten słonecznik. On rósł w tej grządce właśnie długiej i on się tutaj przewrócił. Ja tu już nic nie miałam w skrzynkach oprócz fasolki, którą za chwileczkę zbiorę, bo ma na suche stronki, a odgałęźniki tego słonecznika po prostu zaczęły rosnąć w pionie. Także zostawię go sobie, bo on jeszcze pięknie kwitnie, a tych skrzynek i tak na razie nie będę używała. Także najpierw zacznę od tej mojej suchej fasolki. Jest tutaj dosłownie ich kilka, ale zawsze jakieś nasionka będą. Także to sobie zaraz za chwileczkę wyłuskam, jak skończę tą grządkę. Jak to mówią, ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka. Także nawet tych kilka nasionek na pewno, jeżeli są zdrowe, to dadzą mi jakiś plon w przyszłym roku. To tak, zabieramy się za kopanie tego. Najpierw te moje malwy, które tutaj się pięknie wysiały. Tutaj jest jakaś taka. Czasami trzeba użyć większej siły, żeby to wykopać. Kolejne dwie. Ta grządka ma tutaj drewniane deski, takie same, jakie mam z przodu mojego ogrodu tuż przy kuchni. I jedna z grządek, które szykowałam właśnie na zimę, siałam poplon po zbiorze buraczków i skorzonery. Już się rozwala, ona ma 4 lata chyba, no i te deski już spróchniały, ale nie będę ich wymieniała w tym roku. Wyjmę po prostu te deski za chwileczkę, a jak widzieliście na jednym z shortów, znaleźliśmy taki płotek, ktoś wyrzucił, który jest bardzo zdrowy, drewniany, on kosztuje też niemałe pieniądze, także może ktoś wymienił za coś lepszego, ale nam się przyda. I żeby zachować takie same deski właśnie tam przy kuchni, to ja sobie te przełożę, zostawię sobie właśnie na te grządki, a tu wkopię ten płotek, który przynieśliśmy, jak go odrestauruję. Mimo tego, że mieliśmy jakieś deszcze i mimo tego, że za chwilę będzie prawdopodobnie tutaj burza, to jest tutaj wyjątkowo sucho. Zobaczcie, jaka susza.
Nawet ciężko jest kopać głębiej niż nawet na pół szpadla. Plus ogrom kamieni, jak zwykle. Wykopałam sobie tutaj dołek. Pomyślałam, że skoro mam tutaj tą szufladę, która jeszcze z rok czy dwa wytrzyma, słuchajcie, mogę tutaj siać sałaty czy rośliny o krótkim korzeniu, tak żeby wystarczyło im ta warstwa 30 może centymetrów ziemi. To tutaj z tej strony sobie właśnie wysadzę te moje szparagi, których nie jest zbyt wiele, ale zawsze coś będzie i myślę, że na taką przekąskę, jak będą rosły, to wystarczy. I tutaj w wiaderku mam zakupiony ziemię kompostową, wymieszaną troszeczkę z moją ziemią z roślin, które rosły w doniczkach. I była tutaj jeszcze odżywka. Także sobie tutaj podsypię teraz w tym moim dołku, ale żeby jednocześnie wzmocnić te rośliny, to przyniosłam sobie odżywkę. To jest odżywka po prostu z kości, to jest kości rybne, przeważnie resztki ryby, które też dają super odżywkę dla roślin. Posypię i wymieszam tą ziemię już ręcznie. I teraz po prostu muszę zająć się tą doniczką, gdzie mam te moje szparagi. One, zobaczcie, są zarośnięte tutaj mchem. Postaram się odgarnąć ten mech, może mi się przyda na ozdoby do doniczek. No dobrze, wyrzućmy to teraz. Teraz się zastanawiam tylko, jak je wyrwać, żeby zrobić takie sadzonki. Widać, że im było tutaj bardzo ciasno. Widać, że jest pięknie ukorzeniony. Te korzenie się zawijały. I karpa kolejna. Tymi resztkami czarnej to prawie ziemi przysypię. I teraz przysypię tą moją ziemię, którą tu wykopałam. Oczywiście kamienie rodzą się w Anglii najlepiej. Pomiędzy karpami szparagów powinno być odległość około 50 cm, tak? A pomiędzy rzędami aż 150-170 cm. Także tu sobie zostawię to, co mam i teraz tu wykopię rowek na te kolejne dwie karpy. Taką już uprawioną ziemię przyniosłam z innej grządki. I też tutaj dosypię mączkę rybią. Podleję je również, żeby nabrały takiej mocy i zaczęły pobierać substancje odżywcze i do zimy się tutaj pięknie zadekowały.
Moja grządka została przekopana, zakopane zostało zielsko i zastanawiałam się, w którym miejscu posadzić mój lubczyk. I zauważyłam, kilka dni temu lubczyk jeszcze był super, a teraz zaatakowany został przez jakieś owady, ale to nic, ja po prostu zostawię te liście, bo są jeszcze jakieś zielone liście i on odżyje na pewno, bo on i tak pewnie straci liście na zimę. I pomyślałam sobie, że jak przychodzę z pracy, wchodzę tutaj przez moją bramkę, to będzie bardzo szybko odłamać gałązkę, czy zerwać kilka gałązek i iść przygotować obiad po pracy. Także wykopałam sobie tutaj rowek. Nie mam innej już ziemi takiej, słuchajcie, lepszej kompostowej, dlatego po prostu odżywię ten lubczyk moim nie kompostem. Odżywię mój lubczyk po prostu obornikiem granulowanym. To jest chyba kurzęcy, tak, kurzęcy. Sypię, co tutaj się wzięło. Wezmę garść, przysypię ziemią, tą, którą tutaj mam. Rozluźnię ją, jak widzicie, ona jest bardzo sucha. Dalej wybieram mnóstwo kamieni tutaj i podleję, żeby nie było tak sucho. Wleję po prostu wodę do rowka, tego mojego dołka. Niech troszeczkę nasiąknie. A teraz po prostu wyjmę z doniczki ten lubczyk, jak ta woda wsiąka. Powybieram jeszcze trochę kamieni. Woda wsiąkła, także wykopuję lubczyk. Zobaczmy, piękny system korzeniowy. I I go zasypiemy. Pokażę Wam, ile udało mi się zebrać kamieni z tej grządki. Praktycznie całe wiaderko kamieni tylko z tej grządki. Podleję moje szparagi, które wsadziłam. I tutaj możecie zobaczyć tą szarą też taką doniczkę po kwiatkach ciętych z supermarketu. I do tej doniczki one mają dziurki, bo ja w nich uprawiałam w zeszłym roku pomidory na zewnątrz i paprykę. Wsadziłam te wszystkie sadzonki malwy, którą wykopałam z tej grządki i ją potem przeniosę już, jak będzie chłodniej, do szklarni. Teraz tą część podlać. Teraz zmoczę całą grządkę po wierzchu i wysieję poplon. I teraz na tą zmoczoną moją grządkę wysiewam poplon, rozsypując nasiona po wierzchu. Niektórzy przegrabiają te nasiona, a ja tu zmoczyłam ziemię, dlatego nie będę już jej przegrabiała. Ja poczekam, aż ten poplon wzejdzie, bo to będzie miał i tak krótki system korzeniowy. A żeby zabezpieczyć przed rozdrapywaniem przez koty, to staram się zakładać jakiekolwiek siatki mam, słuchajcie, w ogrodzie. I tak tutaj po prostu nałożę tą siatkę i zaraz przyniosę sobie następną. Tutaj na ten obszar mam jeszcze gdzieś kawałeczek jakiś, żeby mi koty tego nie rozdrapywały i nie robiły tutaj, czego nie wypada. A z kolei, skoro tutaj nie mam żadnego poplonu i ta ziemia jest też taka przekopana, to przysypię moje szparagi ściętą trawą. Także sobie tylko zrobię taką ściółkę, dosyć cienką, nie za grubą, żeby nie gniła za bardzo i nie parzyła podczas gnicia, kiedy się wytwarza ciepło tych roślin. Wrowek wsypię trochę więcej. No i kolejna grządka na zimę przygotowana. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jak tak, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli przygotowywujecie grządki na zimę w inny sposób, również będzie mi miło poczytać Wasze komentarze i się czegoś nauczyć. A jeżeli tutaj jesteś nowy, nowa, to zapraszam do subskrypcji kanału. Miłego dnia. Pa, pa!